Hej, mam w ręku ASICS Gel Cumulus wersja 24. Jest to popularna asfaltówka od ASICS, jednak w tym modelu jest ona z oznaczeniem dodatkowym TR. TR oznacza, że ten but ma również zacięcie terenowe. Został wyposażony w bieżnik, który ma większe wypustki, więc śmiało możemy skręcić z asfaltu, z chodnika w jakąś polną ścieżkę, fajny szuter czy do lasu i poczuć się dalej komfortowo i pewnie. Dodatkowo wersja 24 w porównaniu do wersji 23 tej asfaltówki została wyposażona w piankę Blast, więc teraz mamy jeszcze większą amortyzację, jeszcze większy komfort i dodatkowo but jest też bardziej elastyczny, co mi osobiście się bardzo podoba. Zapewnia bardziej naturalny ruch stopy, więc w połączeniu z tym, że możemy skręcić w teren, naprawdę może to być petarda. Tak się oto prezentuje. Dzięki.